Witam wszystkich bardzo serdecznie. Paweł z tej strony. Dzisiaj gramy w kolejną grę, w którą już dawno nie graliśmy. Jest to gra o nazwie Joker Win. No cóż, zaczynamy. Ciekawe, ile tym razem wygramy. Jak myślicie, jaka to będzie kwota? Napiszcie w komentarzach. A więc zaczynamy i jest od razu Big Win. 32 zł. No, niezły początek. A ja przypominam, że jakbyście również chcieli zagrać w tą grę, zostawię link w opisie. Polecam również założyć konto, ponieważ nowym graczom oferowane darmowe kręcenia oraz środki bonusowe, a my idziemy z tym dalej. Ok. No i patrzcie, robimy już czwarty zakład, tak? Ale niestety jeszcze nic nie otrzymaliśmy. No dawaj, że jakąś... O, proszę bardzo, 10 zł. Ok, to trochę... O, i teraz znowu jest Big Win. Aha, nie, myślałem, że jest Big Win, bo było dużo tych symboli. Ok, idziemy dalej. Kolejne 20 zł. Super. Ok. No dawaj, że nam coś. Dawaj, że nam jeszcze jakąś taką dużą kwotę. No serio? Robię już piąty zakład, ty mi nic nie dajesz? Dawaj, że coś. 4 zł? No chodzi mi o większą kwotę. O, 12, to już jest lepiej. Małymi kroczkami idziemy do przodu. Kolejne 20 zł. Ok, wiecie co? To zaryzykuję i skupimy te darmowe kręcenie. Tylko że zrobię jeszcze kilka zakładów i będziemy kupować te darmowe kręcenie. O, i teraz proszę bardzo, jest Big Win. <laughs> Nie jest to aż taki Big Win, ale dziękuję bardzo i za to. Być może będzie jakaś większa kwota, co? O, i teraz być może... Nie, 20 zł znowu. 28, no to już jest lepiej. To jest coraz lepiej już. Ciekawe, czy otrzymamy te darmowe kręcenie. Chodzi mi o te takie symboli. Bo nie chce mi się kupować. O, i teraz jest kolejny Big Win, patrzcie. 50 zł kolejnych, kurczę. I teraz, no kurczę, patrzcie, drugi Big Win. No nie wierzę. A ja przypominam, że link macie w opisie. Polecam również w tą grę zagrać. Patrzcie, dwa Big Winy były przed chwilą. Ok, trochę ten zakład zmniejszę znowu do 4 zł i spróbujemy jeszcze trochę zagrać.
No niestety zrobiłem już 4 zakłady, ale niestety jeszcze... O, i teraz proszę bardzo, jest kolejny big win. 28, super. Dobrze, wiecie co? Dzisiaj byłoby na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego filmiku. Zostawcie łapkę w górę i jak już mówiłem, zostawię link w opisie. Polecam również zagrać. Dobrze, dziękuję wszystkim. Na razie, cześć, pa.